Dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj gościnnie u pana Macieja Ściesińskiego. Są to okolice Koronowa. Tutaj pan Maciej ma bardzo górzyste tereny, pagórkowate. Chcieliśmy się z nim umówić, spotkać, żeby, żeby przetestować nową, nową maszynę, nowego Iona. Jak prezentuje się, jak działa stabilizacja belki na takim pagórkowatym terenie. No i pan Maciej udostępnił nam bardzo fajne pole po kukurydzy, gdzie mieliśmy do dyspozycji świetny wąwóz, gdzie wykorzystaliśmy wszystkie walory belki, jak i stabilizację pionową, tak i poziomą, oraz i trakcję, czyli skrętne koła Comfort Track. Myślę, że z pozytywnym skutkiem, ponieważ bardzo fajnie, bardzo fajnie pracowała belka, ładnie to, ładnie się belka zachowywała na, na nierównościach, na pochyłościach, na, na pochyłościach, na skłonach. Przetestowaliśmy to w każdy możliwy sposób razem z operatorem, który wie, jak jeździć maszyną, który wie, jak trzeba manewrować, gdzie trzeba zawracać, gdzie trzeba skręcić i wykorzystał tą maszynę naprawdę w stu procentach. Podobało mi się to osobiście, bo ja jako operator nie byłem w stanie tego, tego pokazać, to co pokazał pan Piotr, który już parę lat, który parę lat jeździ opryskiwaczem i to też opryskiwaczem Hardi, Commanderem z rękawem powietrznym. No i jest doświadczony, wiedział jak, wiedział jak pojechać, jak wykorzystać tą belkę oraz, oraz trakcję.
Jeżeli chcą Państwo obejrzeć inne opryskiwacze, nasze opryskiwacze Hardi w polu, jak się prezentują, jak, jak działa belka, zapraszam na kanał YouTube Hardi Polska, gdzie możecie sobie pooglądać nasze maszyny. Dziękuję.